Tak! Tak jest! Ja pierdzielę, widzieliście to? To jest jeden z moich najlepszych stuntów. Oszukane trochę, trochę oszukane, ale z racji tego, że próbuję, moi drodzy, czterdzieści minut, to i tak jestem zadowolony. Dobra, chłopie, skup się już, skup się już, moi drodzy. Patrzcie, robimy to teraz. Łapę w górę zostawiasz, jak wyjdzie, byczku. Cyk. No kurde, mówiłem! Tak jest, moi drodzy. Chillerka, kurczę, ale nie sądziłem, że aż tak szybko się to uda zrobić. No i słyszałeś, bez żadnych cięć normalnie. Powiedziałem, zostaw łapę, więc proszę.
No freaking way!
Tak! Tak jest! Tak jest, gościu. Pamiętajcie, jaka jest umowa. O. Aj, zbyt kurczę. Zbyt mała prędkość, ewidentnie. Albo i niezbyt mała prędkość. O kurde, kto się tego spodziewał? Na pewno nie ja, moi drodzy. Zobaczcie, gdzie jesteśmy i co nam pomogło, nie? Ej, ale pamiętasz, jaka była umowa, mordo. <laughs>